Witam, już? <laughs> Witam Państwa w programie TV Bażyny na żywo. Jesteśmy pod delikatesami wiejskimi i przeprowadzamy wywiad z panem Ryszardem,
Sąsiadem.
sąsiadem. <laughs> A więc tak, jak się pan nazywa? Dokładnie.
Oj, zapomniałem, ale muszę sobie przypomnieć, ale musi Snopek Ryszard.
Jakie pan lubi napoje?
Napoje to znaczy wyskokowe czy napoje zwykłe?
No, raczej wyskokowe trochę i zwykłe na pewno.
No, lubię piwo. A zwykłych to wodę mineralną niegazowaną.
A co pan czuje po wypiciu takiego napoju wyskokowego?
To zależy, ile się tego wypije.
No, dajmy na to, że wypije pan jedną butelkę.
To nic nie czuję, tylko to jest, gasi pragnienie.
A jak dajmy na to, wypije pan ze 4 butelki?
Mały rausz.
Aha. A co pan robi w wolnych chwilach?
To zależy, albo udaje, że żyje, albo leży i nie żyje.
<laughs> Aha, a jakich ma pan kolegów?
Dobrze.
Może pan kilku wymienić?
No, zależy do czego.
No, różnych, no, kolegów ogólnie.
Do kolego. To zależy, kogo się nazywa kolegą.
No, a ma pan takiego swojego przyjaciela, kolegę, coś w tym stylu?
No tutaj bynajmniej nie, ale w Warszawie miałem kupę.
Aha.
No.
A zna pan może jakąś piosenkę?
Tak.
A mógłby ją pan zaśpiewać?
Oj, dzisiaj śpiewałem i mi się źle to skończyło.
Ale to kawałeczek, prosimy.
Tylko początku nie pamiętam.
No zaśpiewaj! No to środek!
Przyszedł, usiadł na kanapie, nic nie mówi, tylko sapie.
A dalej?
A myślałem, że nie zje, a on wcale, wcale nie.
<laughs> Nie wiem.
Już.
Dziękujemy panu za miły wywiad, dowiedzieliśmy się trochę informacji. Dziękuję bardzo za